Schab na kapuście. Zapraszam Was na przepis. Wszystkie składniki jak zwykle na końcu. Witajcie w nowym roku. Zaczynamy. Schab około dwóch kilogramów. Ja mam ze słoninką i z kawałkiem karczku jeszcze. Taki bardziej soczysty będzie, fajny. Dobra, luzujemy go ze słoninki, słoninkę później wypłuczemy. Na razie ją do michy. Bach! A wyluzowany schabik w harmonijkę. Nie docinam do końca, tak mniej więcej po centymetrze. I robię takie plastry, taką harmonijkę. Harmonika do miski, a przyprawy z miseczki. No najlepiej sobie by było je wymieszać tak wcześniej. No dobra, mam wymieszane. I trzeba go będzie teraz wypacać i zostawić na czterdzieści minut. Miska i wróć! Dobra jest. Na czterdzieści minut, jak wspominałem w międzyczasie, cebula biała na mandolinie i zasolona. Niech puszcza soki. Po czterdziestu minutach kiszona kapusta surowa, taka normalna z worka albo z wiaderka. Na to schab. I pomiędzy plastry schabu cebula, która puściła sok od soli. Przekładam mniej więcej równomiernie, żeby wszystkiego było. A na wierzch musztarda. Ja mam zwykłą stołową, a wy możecie użyć jakiej chcecie. Dijon, ostrej, nieostrej, z gorczycą, miodowej, jaką lubicie. I na wierzch dobrze jest położyć właśnie tą słoninkę. Niech ona odda jeszcze swoją wilgoć, swój tłuszczyk tutaj, jak to się będzie dusiło w piekarniku, bo to się tak naprawdę nie będzie piekło, a dusiło. Zawijam w pergamin i teraz trzeba to uzbroić. Więc dwa, dwa pasy folii. Zaczynamy robić pancernika. Jest zawinięte. No to teraz jeszcze, jeszcze dwa pasy nam się przydadzą. Raz, dwa, jest. No to zawijam. Bach, bach, bach. I teraz jeszcze raz w poprzek. Yy, kapusta jest na górze czy na dole? <laughs> Na dole. Dobra, jest. No to teraz pancernika w blachę i do piekarnika na sto siedemdziesiąt pięć stopni, czterdzieści pięć do sześćdziesięciu minut, w zależności jak duży macie schab. Pamiętajcie, wyjmując, że to może parzyć. Dobra, jest. I teraz tak, gdzie? No to odwracam. Hop i... No, udało się. Kapucha jest na dole, nie na górze. Świetnie. Możemy nakładać. Najpierw słoninkę, która się wydusiła razem z cebulką i z kapustką. Kapustka uduszona, fantastyczna. I do tego soczysty kawałek schabu. Można nakładać, podawać i próbować. Podzielcie się swoją opinią. Jak Wam smakowało? Czy się udało? Wszystkiego dobrego w nowym roku. Zapraszam Was do oglądania mojego kanału.